Man, I'm finna whip this hoe.
Psych!
Huh? Bruh, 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 bruh.
No! I'm fast as fuck, boy.
Oh, fuck.
Hello there.
This is for Rachel, you big white smelling.
Look at this dude. <laughs>
Fuck you, kid.
The fuck you doing here, nigga?
Everybody stay calm.
What's the procedure, everyone?
Everybody stay Calm.
What's the procedure?
Stay calm!
I'm really about to get your pickle chin that boy. Egg like concrete head.
Hej, cześć, witam wszystkich, jestem Martin, a w dzisiejszym odcinku będziemy grali w Fortnite jak zwykle w nowym sezonie. Powiem wam, że jestem na ten sezon i, i, wow, po prostu wow. Fortnite i Marvel, jestem fanem Marvela, nawet przebierałem się, żartowałem, tego nie robiłem. Ale w każdym razie, tak jak mówiłem, będziemy grali normalnie solo, postaram się wygrać moją pierwszą grę sezonu i mam nadzieję, że mi się uda, <laughs> zapewne nie. I zapomniałbym, dziesiątka ma nowy styl, więc dzisiaj będziemy grali tym właśnie oto stylem, ale tylko dzisiaj, okej? Tylko dzisiaj. I pamiętajcie zostawić lajka i suba, jeżeli film wam się spodoba. I bez zbędnego przedłużania lecimy z filmem. O, dobra. Co jest? Co to? Co? Co? Co się dzieje? Co? Ten, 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 ten. Na H chyba. Hel, nie, nie pamiętam, nie będę się upokarzał wymawiając tego nazwę. Wow! Nowy przyjemny! Lecę, lecę, lecę tam. Dobra, lecimy. Oczywiście mam nadzieję, że tekstury zdążą mi się załadować, zanim wyląduję. Byłoby bardzo miło, naprawdę. I co to jest? Czy to jest jakaś... To, to nieważne, ale co to jest? Oj, mogę mieć pewne podejrzenia, ale pewno jak to powiem, to się zbłaźnię. O kurde. O nie. Nie, mam... Co, czy ja słyszałem kombata? Co jest? Nie, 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 ziomek, ziomek, szanujmy się, szanujmy się. Wow. To wygląda ładnie. I przypomniało mi się, co to jest za, za latający pojazd. To Helikalier, chyba. <laughs> Tutaj w LEGO Marvel Super Heroes dwa oczywiście tutaj ca cały dzień mogłem tam spędzić, ca cały dzień. Teraz może postaram się nie lecieć gdzieś na jakieś nowe miejscówki, żebym nie dostał w tyłek od razu. Więc no, polecę sobie na słone. Tam był młot Tora. O, jeżeli tam był młot Tora, to ja mogę dostać niezłe klepanie na tych słonych. O kurde. Dobra, ziom ma famasa, a też ma famasa. Bugi bomby! Wow! Co to jest? Pułapka. Jaka? Ogniowa? Co jest? A dziwny ten sezon.
Ale big brain! <laughs> Ale porobiony! O nie, teraz ja się spalę. O kurde. Pralka wybucha, co jest? Nie ma skrzynki, czemu? Ty, ale nie powiem, to, to było ładne, to było ładne. Nie powiem, że nie. Tańcz. Tak, uwielbiałem to robić. O, jest przyjazny. Siema, Thor. Tańczy. Nie! Zostaw go! Nie! Thor! Nie. Pomszczę go, wygram grę. Dla niego. Nie, nie, nie. Dopiero co powiedziałem, że wygram grę. Nie, nie rujnuj mi tego. Nie, tańcz, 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 tańcz! <coughs> Dobrze, więc teraz może na, na śrobane w sumie polecę, bo coś tam czuję, czuję, że tam mi pójdzie, tam mi pójdzie. No cap. Kombat. Wrócił. Wiedzia ja wiedziałem, że słyszałem kombata. Wiedziałem. Dobra, tu już na pewno ktoś jest. Nareszcie. Ty, nie, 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 on, on jest nade mną. Haha, zatańczył i mnie, i siebie. Zatańczył? Jaki... O, ma starą pompę. Nie, nie, nie. O, dostał. Nie! Ale mój M to śmieci! Nie! <laughs> Dostał kilofa! <laughs> O kurde. Napiszcie mi na zdrowie w komentarzu. Przyznam serduszko. I w ogóle ba- O kurde! O, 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 już miałem mówić, że nikogo nie widziałem. O Boże. Co? Ba bounce pady! Toż to ja w tym filmie jaram się jak małe dziecko. Co to jest? Co on miał? Dobra, miał bounce pady. <laughs> O Boże. Mam starą pompę. Jeszcze level up. Wow. <laughs> Jeszcze jest wiertarka. Dobra, ten sezon jest super, super jest. A już chciałem narzekać, że nikogo nie widziałem. O, kolejna osoba. Jej! Ty, co to jest? A, to rybki pewnie nowe. Nie mów mi, że on na to wjeżdża. Nie, dobra. Jest gdzieś na dole. Oj. O kurde, ale dostałem mocny strzał akurat. Jej! Ale to był big brain. Patrz co, patrz co zrobił. O kurde, padowiec. O!
Co mi jest? Nie!
Oh my god! Oh jeez, oh my god!
No i chłop mnie zawalił z pistoletu. Nie! I right?
Dzień dobry.
<laughs> Hej. Dobra. Gdzie, gdzie chciałbyś lecieć? Bo tam nie możemy, bo tam jest nowa miejsce. O kurde. Ty, włączyłem coś. Dobra, tam nie możemy, tam jest nowa miejscówka, tam nas zjedzą. Na słonych jest motora, tam nas też zjedzą. Tu net nie chce lecieć.
Super.
Farma, dobra.
No jest, że mi E nie działa i mi nie podnosi. O nie, po...
Są wiertarki, iryt, są kombaty.
Zgadnij... Zg... Zg... Co po prostu?
Ale frajer będzie mi rzucał granaty i granaty.
Porta forty też. Ej, są porta forty.
Port... <gasps> Ho, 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 yes sir! Jak ja uwielbiałem portaforty. Wtedy jeszcze byłem takim no-skillem. Gdzie ty masz chłopa? Pa. Tak to się robi. A. A ty? Gdzie idziesz? He?
Przeszukaj go.
No już, już. Zmacałem go. Pa, tam jest. Ale to wolno strzela. dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa.
A, dwadzieścia dwa.
Wow! Na pewno jest w tym palu iryt?
E, są stare wolne pompy.
No wiem. O, dostał dwadzieścia jeden. O, ale to był big brain.
Co to jest?
Ty, nowa broń. Wow! Ho, ho. Dobra, ja to biorę.
Typy. czterdzieści osiem P G.
Ała.
A ja nie mam pompy. Ale mam wiertarę.
Dostał, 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 maloła, maloła. O kurde.
Ała, pompa.
Dobra, jej! Zaraz po ciebie wrócę, nie martw się.
Kolejne.
Pa, znowu są drony niebieskie. <gasps> Cracked. Luxembourg.
Chyba że ja w głowę trafiłem.
Ała. Dobra, już mam dada. Albo nie, on do mnie zejdzie, dostanie one pumpa.
Masz tu wiertarkę.
A.
Czy chciałbyś powiedzieć coś na koniec odcinka?
Nie wiem, chyba do widzenia.
And I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this. I'm better hit 'em with the rest, let 'em hear this. Where this war tour better be a field trip. Yeah, stack it up and then I double it. No time for mumbling, show 'em where trouble is. Been on my team, plotting my things, living my dreams. Yeah, it's obscene.